Okej, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a i w tym odcinku zobaczymy sobie, co się zmieniło na święta. Oczywiście trzeba sobie pierw prezent otworzyć. Jaki by tu prezent wybrać? Ten wygląda fajnie. Oby wypadło coś fajnego. A jak nie, to będzie mi smutno. Dobra, zobaczmy, co się zmieniło na mapie. Ej, bus bojowy się zmienił. Fajnie, że znowu mnie późno wczytało. Tu jest nowy domek, o, nowa miejscówka. Fajnie, fajnie mnie wczytało. Bus mi się pokazuje tutaj, a mnie wysadza na samym końcu. Super. Dobra, polećmy sobie gdziekolwiek. Możecie też napisać w komentarzu, co wy już ciekawego otworzyliście z prezentów, które oferuje wam Fortnite. No i też oczywiście musicie mi wybaczyć, że ten odcinek pojawia się tak późno, no ale tak jakoś wyszło. Dobra, co tutaj mamy? Jakiś PM-ik. I jest nowy przedmiot od razu, prezencik. Super, że prezenty wróciły. Mamy łuk, kolejny jakiś PM, potka, dobra, wypijamy. No nie gadaj, że ktoś tu jest. Dobra, leci tu prezent. W prezenciku mamy młotek, jakieś tutaj potki kolejne, opony, ze połowę samochodu mogę z tego zmontować. Łuk z grapplerem w ogóle, co jest? Dobra. Oj, tyrolką pojechał. O, siemanko. I szybkie żegnanko, dobra. Mogę sobie na spokojnie już przelutować resztę tej miejscówki. O, dobra, wezmę sobie Skara. Ja sobie w sumie przetestuję ten łuk, bo czemu by nie. I mamy ulepszenie. Uuu, łowca meduz. Otrzymasz wędkę, możesz nią łowić wszędzie, ale złowisz same meduzy. To jest bardzo fajne ulepszenie, ale myślę, że mi się na chwilę obecną nie przyda i możemy sobie lecieć. Albo nie, bo jeszcze skrzynkę tu słyszałem. Dobra, jeszcze ta skrzynka, możemy lecieć do następnego miejsca. A i tak nic ciekawego nie wypadło. Tu jest jeszcze jedna jednak. I też nic. A, ktoś motorem nie motorem, tylko samochodem ktoś jedzie. Chłop wziął sobie młot. Boję się go. Aha. To fajnie. Mega. Mega, mega. Jak ktoś jeszcze tu jest? Okej, już go nie ma, już ich nie ma, już jest spokojnie. No. W ogóle też gdzieś widziałem, że da się ulepić kulę ze śniegu.
O, no i da się. Mega. Da się ją w takim stanie popchnąć? Da się. Da się jeszcze większą chyba zrobić, nie? Taką małą też się da? Również się da. Ukryj się. Nie no, serio? Do czegoś takiego małego, a jak raz uderzę? To się... Dobra. To się nie tworzy. Spróbujmy jak największą stworzyć kulę. I zobaczmy, co można z tym zrobić. Można tym sterować? No tak nie do końca bym powiedział. Że turla tak niezależnie ode mnie. Dobra. Nieważne, ale jest kolejna rzecz przetestowana. Nie wiem, czy to jest od początku sezonu, czy dopiero teraz zostało to dodane, bo tak jakoś niedawno zauważyłem, że to jest. Dobra, kolejne ulepszenie. Łuki szybciej się... Dobra, skoro mam łuk, to w sumie mogę sobie to wziąć. Uuu, jakie iglo! Co jest? Nie spodziewałem się. Ta dziura jest prawie, że niewidoczna. Strasznie ciekawe. Jak to się jest w ogóle? Chyba. O. Mega mi poszło. To jest jakiś bocik chyba. Nie powinienem tak spamić, ale... Co mi tam? Cześć, kolego. Kolorowy. Żegnam, kolego kolorowy. Dobra, szybkie speszyki. Lecimy dalej. DMR to jest piękna broń w ogóle. Ale... O, ten karabin jest jeszcze lepszy. Ostatnio nim sobie grałem, to tak z niego wchodzi. Mam nadzieję, że w tym meczu też tak wejdzie fajnie. No, coś... Ciężko chłopa zauważyć. Tam też ktoś się bije, chyba. Trzeba to sprawdzić. To jest w ogóle skrzynka zakopana? O co chodzi? O, tutaj oponent jest. To jest jakiś bot, którego nie potrafię trafić. No proszę. No, dzięki. To jest kolejny? Nie, to jest bot. Wiem, że tam kolejny płynie. Dobra, i też leży. Tam następny oponent. O Jezu! No, tutaj mocno mi się oberwało już w sumie. Dobra, to mi daj. Ojejku, do strefki trzeba, tak trochę. Tam jest kolejny chłopek.
O Jezu, nie mogę go trafić. Łe, siemano. O, maloła. Nie bijcie mi go, proszę. No nie! Gdzie ty uciekasz? Dobra. Tam jest następny. A! No co mi przeładowywujesz? Chcę strzelić. Ojejku, ojojoj. A ty też masz takiego loła teraz. Mega. Ja też mam lekkiego loła. I się leczysz, co mi się bardzo nie podoba, wiesz? To jest bardzo takie niemiłe zachowanie w stosunku do mnie, wiesz? 4 HP! No dlaczego? To było tak przykre, nie? 4 HP. O, coś się bus lekko zbagował. Dobra. Skoro mnie wczytało teraz wcześniej, to myślę, że sobie możemy lecieć na domek Upiorzecha. Byłoby przyjemniej, fajniej w ogóle sobie odwiedzić to miejsce. No i myślę, że nie tylko ja tutaj lecę. A tu jest jeszcze jakiś ten posterunek w sumie. Jest jakiś dom zasypany śniegiem chyba. O, dobra. No niestety nie tylko ja tutaj lecę, to ja sobie polecę obok, bo mnie stać tak. Dobra, lecimy, proszę coś zostawcie dla mnie. O Boże. Oje, o, lekki rak mi tutaj wszedł. A nie ma co się przejmować, tak. Nieraz było gorzej. O Jezu, no. Takie są skutki nieodśnieżania przed swoim domem, nie? Że później takie lodowisko się robi. Chyba wszystko albo większość jest zlutowane już niestety. Nic dla mnie nie zostawili, ale przynajmniej sobie można zwiedzić ten urokliwy domek, tak? O, jakiś motor tu jest zaparkowany. Łe, drzwiami go uderzyłem w ogóle. Dobra, weź się nie ślizgaj. Czekaj, jakieś ulepszenie mam jeszcze. O, no i super. Lecimy dalej. W ogóle co jest tutaj w tym zasypanym domu? Coś tutaj jest ciekawego? No weź mi nie wjeżdżaj tym motorem. Są wyważone drzwi, jest jedna skrzyneczka. I się tylko jakby komuś było zimno. Nara. Co wy tutaj mieliście ciekawego? Jakieś ciekawe itemki? No powiedzmy jakiś PM-ik tutaj był fajny. No i oprócz tego to nie wiem. Młot jedynie. I splesze. Ile tych spleszy? O, 6 to sobie wezmę z przyjemnością.
Dobra, lecimy, bo tam jest zrzut zaopatrzenia. Będzie lądować. O, fajny zrzut w ogóle. Taki prezent. Wszystko świąteczne powraca i w ogóle powinien być jeszcze ten granatnik, nie? Świąteczny. W teorii, nie? Oby mi wypadł z tego zrzut. Nie, jest łuk tylko. No niestety. O Jezu, nie wiedziałem, że tu jest taka dziura. To jest jakaś droga, czy co? Ty, mnie tu nie było, ale wiem, że tu jest... Nie wiem, ciężko się motorem jakoś mi jedzie. Ej, ty, mega ciekawa miejscowa. W sumie. Ciekawe mega to wygląda. Tutaj na dole mnie jeszcze nie było. Tam są jakieś strzały, ale tu jest jeszcze skrzynka, którą chętnie sobie wezmę i nic tutaj nie ma. Tak skaczę, za chwilę powinienem dostać bombę. Tam ktoś jest. Jak on nie umarł? Mordo. Mordo! Nie. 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 Nie, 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 nie. Mordo, nie, to się nie dzieje, nie, naprawdę. Asfiksja chyba jakaś. Ja pierdzielę. Weź się wychyl. Nie, nie wytrzymam, nerwowo. A, no to niezłe macie te timingi w tych grach, nie? Mega. Dostałem bułkę lekką. Lubię bułki, aczkolwiek takie do jedzenia, nie? Wiadomo, o co chodzi. Tutaj był jeszcze jeden chłop z lowem, aczkolwiek obecnie nie wiem, gdzie się może znajdować. Tam jest jakaś strzelanina znowu kolejna. Możliwe, bardzo możliwe, że tam jest właśnie. Nie no, traf go. Dzięki. Lekko w nogi, ale jest. I powinien być jeszcze jeden, nie? Chyba. No chyba, że się tutaj... O, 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 idzie po lód. On nie wie, co się dzieje, nie? Strzelisz? Trafisz? On stoi w miejscu. Jest chyba bot, nie wiem. Nie potrafię trafić z tego karabinu aż tak bardzo. Lekko poza strefę sobie wyjdę. Słyszałem tyrolkę. Nie wiem gdzie. Mam lekkie obawy. O, siemano. O Boże.
Dobra, nie, ja mam jakieś boty w lobby pomocy. Co tam się stało? O co chodzi? Halo? Dobra, ja mam gdzieś ten lód, ja mam dobry lód. Ale powiedzcie mi, co tutaj się stało? Drzewo tu jakieś ten przywołało tym riftem. Dobra, w sumie ja się cofnę po ten lód, może jakieś potki będą. O! Tam nadal się tam na tyłach biją, nie no. Co wy? Idę wam pomóc, bo... Łe, jak chłopa wybiło do góry. Gdzie jest drugi? O ile jest gdzieś? W sumie nie wiem. Powiedz, że miałeś chociaż jakieś małe potki. O i elegancko. Tylko szkoda, że trzy, to w sumie nie wiem, czy splesze nie byłyby lepsze. O, tam jest chłop. Dobra, mega. Mega mnie to ucieszyło. O. Mega super fajnie. Łe, ty już tu? Weź mnie zostaw. Nie, ty chory jesteś. Jakiś... Nie wiem, on, nie wiem. O, mi się ekran trzęsie. Co to za trzęsienia ziemi są jakieś? Dobra, nie, to jest tragedia. To jest tragedia, człowieku. To jest mordo, mordo, to jest tragedia, nie? To jest tragedia, nie? Nie! Ja znowu zostawiam tym ludziom loła, no ja nie wiem, co jest ze mną nie tak. No i może jeszcze na koniec. Tak. Tryb bez budowania. No i skoro już się trzymamy tych zimowych biomów, to myślę, że tak może zostać i możemy sobie polecieć gdzieś w tym obrębie, gdzie mnie jeszcze nie było. Na przykład tu jest jakiś zameczek. W sumie też jest jakieś fajne duże lodowisko, nie? Fajnie te pęknięcia wyglądają. Jaki parkour. Po PMA. Mega. Szkoda, że nie pompa. O, jest prezent. Let's go. Proszę, pompa. O, i moje marzenia się spełniły.
Jezus Maria, nie strasz mnie, chłopie. Dobra, nie, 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 no dlaczego? Dobra, polećmy sobie. Tu jest coś ciekawego chyba. No takie wysepki, z których nie ma dostępu nigdzie indziej, na razie nie chce mi się latać. Przynajmniej nie na odcinku może. W ogóle ten zielony teren jest tak trochę lekko dziwnie wklejony, nie? Nie wiem, jaki był zamysł twórców. Czy pewno chodzi o to, że ta wyspa się złączyła i w ogóle. Ale tak nie wiem. Mega się bawię przy otwieraniu następnej skrzynki, jest nowy item. Mega się cieszę z tego powodu. Tylko teraz jeszcze znajdź mi chłopa, bo chciałbym sobie ten nowy itemek przetestować. No chyba że walnie mi bułę i nic z tego nie będzie. O, ale dostał. Dobra. No. O, miał pompę. Dobrze, że walczyłem bardziej na daleko, bo na blisko mogłoby to się skończyć dość kiepsko. Dobra, i miejscówka chyba wstępnie wyczyszczona z tego, co słyszę. Aczkolwiek i może i nie. Tutaj chyba jest jeszcze jeden oponent. O Boże. Nie, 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 nie. To się skończy moją śmiercią chyba. Tak lekko. Przeczuwam. Chyba że tutaj coś będzie szybko. Ja bym taką lekką taktyczną ucieczkę zaliczył, wiecie? Albo... Nie wiem, czy mi się to może udać. Oj, dobra. Jednak ostatnim strzałem z pompy udało mi się pokonać przeciwnika. Kurczę, wziąłbym sobie ten itemek, no ale... Nowy item chcę testować, tak? To są sprawy ważne i ważniejsze. Mega się bawicie w tym Fortnite. To jest taki dowcipniś. A, tam jesteś, ta? Mega cię to bawi. O, wow. Naprawdę. Mega duży poziom kultury osobistej.
Nie no weź już zejdź, nie? Na ziemię. Strefa jak daleko, co jest z tą grą nie tak? Tam przede mną jest jakaś mała bijatyka była. To jest chłop. A nie, to jest bot. Proszę mi wybaczyć, panie bocie, ale obok jest chłop już i bardzo od niego dostałem, co mi się nie podoba. Oj, oj, oj! Mega low, mega, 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 mega low. A, oni się nie biją ze sobą? A, już zaczęli, dobra, wojna botów. To jest gdzieś chłop, tak? Gdzie on jest? Ja się boję lekko. On se pojechał? Tak jesteś właśnie, nie? Mega. Albo? Jak się skampił! Nie, ludzie to naprawdę są... A, szkoda gadać.
Ach, szkoda gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
No to co, ode mnie to już chyba by było wszystko w tym odcinku. Chyba sobie przejrzeliśmy wszystkie świąteczne rzeczy, które zostały dodane. Widzimy się w następnym odcinku. Miłego dnia wam życzę i na razie.